Prowadzenie skutecznej ochrony gatunków warzywniczych przed szkodnikami w uprawach pod osłonami, a w szczególności w uprawach szklarniowych, wymaga przemyślanych strategii i odpowiedniego planowania. Portfolio konwencjonalnych środków ochrony roślin jest mocno ograniczone, a restrykcyjne normy dotyczące okresu karencji, prewencji czy też pozostałości sprawiają, że stosowanie wyłącznie tego typu preparatów nie zawsze jest możliwe i skuteczne w ochronie. Ponadto ważnym elementem w ochronie gatunków szklarniowych są organizmy pożyteczne, które stanowią istotny element ekosystemu, przyczyniając się do e, mniejszej presji szkodników. Dlatego też, stosując preparaty, warto zwrócić uwagę, aby preparat był mało toksyczny dla organizmów pożytecznych. Jak więc e, prowadzić skuteczną ochronę z zachowaniem okresu karencji, bezpieczną dla organizmów pożytecznych, ale jednocześnie skutecznie zwalczać szkodniki w uprawach szklarniowych? Warto zastosować bioinsektycyd Azatin E C. Bioinsektycyd ten zawiera w swoim składzie azadyrachtynę, a więc wyciąg z nasion miodli indyjskiej. Azadyraktyna działa na szkodniki poprzez zaburzenie procesów rozwojowych oraz reprodukcyjnych. Ponadto wykazuje działanie repelentne oraz antyfidentne. Szkodniki więc nie mogą przeobrażać się do kolejnego stadium rozwojowego ani się rozmnażać. Azatin E C posiada rejestrację w uprawach takich jak cukinia, melon, pomidor, dynia, oberżyna. W zwalczaniu takich szkodników jak tuta absoluta, mączliki, miniarki, mszyce, gąsienice sówkowatych, gąsienice motyli. Dawka tego bioinsektycy-, bioinsektycydu to jeden do półtora litra na hektar i bioinsektycyd ten możemy zastosować poprzez oprysk lub sy-, system nawadniający. E, okres karencji wynosi od jednego do siedmiu dni w zależności od uprawy. Włączając bioinsektycyd Azatin E C do programu ochrony, zyskujesz najwyższe stężenie azadyraktyny dostępne ryn-, na rynku dwa przecinek siedemdziesiąt pięć procent, szerokie spektrum zwalczanych szkodników, e, bezpieczeństwo dla organizmów pożytecznych oraz długotrwały efekt ochrony, ponieważ azadyraktyna utrzymuje się w tkankach roślinnych nawet do dziesięciu dni. Chroń swoje uprawy w sposób bezpieczny i skuteczny, wybierając Azatin E C.